Żeby nie było, że tylko cały czas chodzę w tej samej, ja ją też piorę. A? Niniejszym dowodzik. No super. Czyli że teraz ja spróbuję, tak? No? <laughs> Taki mały ząg? Nie. Musiałem wyjść dzisiaj drugi raz do paczkomatu. No to dlatego, że bo podobno jutro o 3:00 w nocy ma już zacząć padać. No i fajnie by było, bo deszczu długo nie było. Aczkolwiek, no właśnie, wolałbym suchą stopą załatwić to, co tam mam. A mam 3 przesyłki do odebrania. Takie czasy, no. Zamiast jeździć po sklepach, to sklep przyjeżdża do ciebie. Ha, ha, ha. Z innych spraw dzisiaj nadgoniłem zadanie domowe z córką z WF-u. I tak się zacząłem zastanawiać chwila. Wracam. No i tak się zacząłem zastanawiać <laughs> w trakcie montażu, bo oczywiście zakładki były takie sprawy, czy <laughs> nie wykorzystać i nie zacząć robić filmów na kanał córki z cyklu jak spędzić czas w domu, <laughs> szkoląc się online. Nie wiem, kurde, takie głupie pomysły mam czasem, po prostu już mi czasem odpierdziela. Ale spoko. Ci, co mnie od początku oglądają, wiedzą, że jest niespełna rozumu. <laughs> No. No co sądzicie o tym pomyśle, co?
Niektóre zadania w sumie można by robić jako filmy, ale nie wiem. Mam mieszane uczucia. Pogadam z córką najlepiej. O, czy ona by chciała coś takiego na swoim kanale. Dzieciak jak to dzieciak. Jednego dnia chce być youtuberem, innego dnia już ma tego dość. A jeszcze innego to po prostu, a innym razem. Grunt to dobry widget pogodowy. Mam takowy w komórce i się bardzo sprawdza. Na tyle się sprawdza, że już w czwartek, piątek otrzymam informację, że w najbliższym tygodniu, tudzież w tym tygodniu, ma padać na zasadzie środa, czwartek. I co? Mamy dzisiaj środę i pada. Wczoraj potwierdzałem, że około 3 w nocy miało padać. Nie wiem, spałem. W każdym razie rano się obudziłem o 6 i już beczka, dwie beczki 200-litrowe połączone razem były w 3/4 wypełniane. A jeżeli chodzi o system beczkowy, to pokażę Wam, co za patent znalazłem. Na OLX-ie kupiłem dwie beczki 200-litrowe, razem 400 litrów ekstra. Ale że jeszcze kropi, to muszę się przebrać. No, dzisiaj deszczyk pada. Może coś wyrośnie. Oto mój patent. 4 beczki. 200, 400, 600, 750 litrów. Łącznie deszczówki. A co? Naczynia połączone. Teraz stąd trzeba jeszcze tu. Macie patent jak w basenie. Innymi słowy, wszystkie te będą się wyrównywać. Cała zabawa. No. Dobra robota, kurde. Normalnie kolega mnie wyprzedził, no. <laughs> Byliśmy razem blisko rok temu. Właśnie widzę, wrzucił dzisiaj do internetu. No i kurde, teraz powinienem swoje materiały odszukać, bo tam byłem na dwie kamery, kręciłem, plus tutaj kolega Michał drona użyczył. <laughs> Może teraz po prostu to mnie też kopnie, żeby to zrobić i rozładować nieco kolejkę. No ale to tak jak mówię, kwestia czasu. Tak. Dzisiaj chciałem tutaj nagrywać kolejny odcinek samouczka, ale już się dzisiaj po prostu nie wyrobiłem. Aj, po prostu. Doba za krótka. No ale cóż, przemy do przodu, żeby nie było, że cały tydzień i człowiek nie czuje jakiegoś progresu.
Jutro czwartek, ostatni dzień kwietnia. Robota jest jeszcze w ciągu dnia. Po robocie może mi się uda coś nakręcić. Zobaczymy. Niczego nie obiecuję, bo tak jak mówię, kurczę, to wszystko jest takie nieprzewidywalne. Wczoraj kręciłem dla dziecka WF, dzisiaj była czytanka. No zobaczymy, co jutro będzie. I pierwszy dmuchawiec tego sezonu. Córka weźmie go i dmuchnie. No.
<laughs> Teraz pokażę wam, co można robić, jak jest na przykład koronawirus i nie możemy wychodzić poza nasz ogródek. To możemy zrobić, jak macie dużo piłek i macie taką torbę, to można, no albo innych rzeczy, to weźcie jedną piłkę jeszcze jak macie, to wtedy, a jak nie macie, to wtedy możecie coś innego.
Albo innych rzeczy, bo to nie muszą być piłki.
A teraz pokażę, oj,
O, kosz odleciał.
pokażę wam, jak to się robi. Chcecie zobaczyć?
Tak.
No. Wstaję tu, układam różne rzeczy, wtedy przygotowuję się, ty mówisz start.
Start. Start.
I wtedy ja tak biegam slalomem i rzucam.
No i proszę, wcelowała.
No. I teraz mój tatuś spróbuje. Nie celowałeś.
No to pokaż, bo nie wierzą.
No troszeczkę, tak.
No. Troszkę tak się udało.
No troszeczkę.
Fartem. O, rozsady jeszcze czekają na lepszy czas. Na razie czekamy jeszcze na deszcz. Deszczu napadało trochę. Co my tu mamy? 2 razy po 40 litrów. 80 litrów i taka bateria zwana stringiem. Łącznie 200, 400, 600 litrów. To miało być 150, ale jest dziura, więc na razie jest niepodłączone. I z tych 600 litrów zrobione naczynia połączone, które w tej chwili zajmują mniej więcej tyle. Zakładam tutaj tak samo i tu tak samo. Więc to jest mniej więcej połowa, czyli połowa z 600 to jest 300. Kurczę, jak ja uwielbiam normalnie osoby z cyklu nie znam się, a się wypowiem. Tudzież dziunie, co to kurde dopiero co od ziemi urosły, a już mądrzejszy od profesora. No, dokładnie chodzi o taką sytuację, która przed chwilą miała miejsce.
Otóż podchodzę do paczkomatu z QR kodem, podkładam, skanuję, piknęło, otwiera mi się skrzynka. Idę do skrzynki i naciera taka to blondi, żeby nie było. <laughs> I co? Panie, to moja paczka. Ja mówię, no przecież mi się otworzyło, nie? Po chwili, że tak powiem, chce mi ją wyrywać. I w samym momencie otwiera jej się druga szkatułka, że tak powiem, w paczkomacie. Po czym ja mówię, i co? Spojrzała na tamtą swoją, przepraszam. No, jaki z tego morał? Morał z tego taki, pomyślcie dwa razy, zanim cokolwiek kurwa zrobicie, bo możecie narobić szkody. Tutaj całe szczęście nic się nie wydarzyło, ale podejście agresywne tej osoby, no było niewspółmierne do sytuacji, tak, odbieram paczkę swoją. Ona odbiera swoją. A panie, ja nie chcę, żeby pan znał mój numer telefonu. Kuźwa, ja pierdzielę, no, będę dzwonił do byle jakiej osoby, no. Jeżeli to oglądasz, to stuknij się w łeb, kobieto. Chociaż nie, dziewczynko. No kurna, mogłabyś być moją córką. Dobra, tyle moich przemyśleń, idę dalej. Taki update mi się jeszcze przypomniał, że w sumie miała farta, że nie jestem vlogerem, który kręci wszystko, co wokół się dzieje. I że mam poszanowanie RODO. Ale tak naprawdę się zastanawiam w takich sytuacjach, czy nie filmować wszystkiego niczym rejestrator samochodowy. Patrzcie polskie drogi, czy tam Stop Ham. Pozdrowienia dla autorów kanałów. Bo <laughs> czasem można by ciekawe rzeczy tutaj wyłapać. Dobra, lecę dalej. Wyprawiłem beczkę. No, sucho. Nie nagrywałem niczego od paru dni. To nie znaczy, że się nic nie działo, bo działo się sporo. W sprawie złodziei okazało się, że to jest całkiem gruba akcja. Zaangażowane w to już jest policja w Kartuzach i policja w Kościerzynie. Okazuje się, że jest parę grup. No i co? Więcej nie będę tutaj mówił, bo nie chcę zaszkodzić dobru, że tak powiem, śledztwa. W każdym razie zapisy z monitoringu są. Obywatelsko zbierane są też dowody. Także sprawa w toku. No a ja co? A ja tradycyjnie tydzień siedzę, kurde, w swojej dziupli. A przepraszam, to nie jest dziupla, to jest norka, <laughs> bo jest pod ziemią. To siedzę w swojej norce i dłubię to, co tam mam do dłubania. Człowiekowi by się wydawać mogło. O, zobaczcie, deszcz spadł. Wyścigi ślimaków.
Pierwszy, drugi, trzeci. No, a tak poza tym to co? No, jak widzicie, są kałuże, są te ślimaki. A to oznacza, że w końcu spadło trochę deszczu. Moje naczynia połączone się napełniły na tyle, że ostatnią beczkę 120 litrów musiałem odłączyć, bo pozostałe trzy beczki nie są w stanie się napełnić do końca. A jak tam Tobiaszek? Czy Tobiaszek już nie śpi? Cześć Tobiaszek. Hej. Tak, nie śpi. No, no. Tak, Tobiaszek fajny piesek. Takie pieski to ja rozumiem. Zero agresji, chyba że jesteś złodziejem. Ha. No w każdym razie spadł deszcz, temperatura nieco tąpnęła w dół, bo już bywały dni, gdzie było i 17-18 stopni w cieniu, tak?